No dzień dobry. I co? Były potencjalne zalety bestii mlecznej, to wypadałoby te wady powymieniać, aby seria zaletowadowa była kompletna. Przepraszam bardzo ogółem, bo powinienem to od razu zrobić, ale no to wiecie, w głowie się kręci się wszystko i trzeba temat zmieniać i odpoczywać w jakiś sposób od tego wszystkiego. Kiedyś Król Diamentu zrobił serię filmów porównującą zachowanie odleżynowego grzesznika do siedmiu grzechów głównych, pokazując przykłady jego zachowań, które wpasowują się w tę klasyfikację, więc jeżeli chcecie się zapoznać, to zapraszam. Chciałem właśnie coś podobnego stworzyć, ale raczej nie ma potrzeby, skoro już jest coś w tym stylu z tym motywem, więc no po prostu mówię go pokrótce na przykładzie grzechów głównych, robiąc taki w sumie wstęp i przypominając wam, jaki on Boży, bo to ciekawa koncepcja nieszatańska w przypadku jego osoby. Jak powszechnie wiadomo, jest to Boży męczennik, katolik i tak dalej. W dzisiejszym filmie utwierdzimy się wszyscy w przekonaniu, że to prawda jest, że jest to chrześcijanin z krwi i kości, a ta kość twarda jest jak beton, bo Warmianin to twardy gość. Kość. Pycha. Pojęcie i postawa człowieka charakteryzująca się nadmierną wiarą we własną wartość i możliwości, a także wyniosłością. Człowiek pyszny ma nadmiernie wysoką samoocenę oraz mniemanie o sobie. Gdy jest wyniosły, towarzyszy mu zazwyczaj agresja. No tak, bardzo znajome, choć człowiek pyszny to jest jegomość po drugiej stronie stołu, natomiast już tak bardziej dosłownie pyszny, on pysznie spożywa, jest prekursorem pysznego spożywania, więc jest bardzo pyszny dosłownie. No, ale bohater dzisiejszego filmu przejawia pychę nad wyraz i nie ma się tu nad czym rozwodzić. Ogółem. Chciwość. No, to jest wręcz fundamentalna cecha dla jego. Daj mi to, tamto. Pan nie potrzebujesz tego, daj no. Ja nie dam, nie mam. Zapłać pan, kupisz mnie pan? Ja nie mam, a się przyda się. Nieczystość. No, może niekoniecznie nieczystość seksualna, gdyż, jak wiadomo, jest to prawnik, ale bez N i w zdrobnieniu. Ale taka ogólna nieczystość jak najbardziej. W końcu rozgranicza się nieczystość według chrześcijaństwa na rytualną czy moralną, no ale w jego przypadku weźmy pod uwagę taką ogólną nieczystość. Ksywa fekalny yeti, el defecatore nadane przez samego króla diamentu zobowiązują. Syf, smród, brud to naturalne środowisko, w którym odleżynowa bestia starosielska egzystuje, więc musicie mi wybaczyć pójście na skróty w tym grzechu.
Zazdrość. Uczucie pojawiające się w sytuacji frustracji, gdy znany jest obiekt zaspokajający potrzebę i osoba posiadająca ten obiekt. Uważana zazwyczaj za uczucie negatywne, choć w łagodnej formie może być na przykład bodźcem do pozytywnej konkurencji i realizacji własnych aspiracji. No tutaj raczej nie ma mowy o bodźcu do pozytywnej konkurencji, a po prostu z pospolitą zawiścią, która go cechuje i ma wiele wspólnego z zazdrością. W pewnym sensie jest to to samo, choć nie do końca.
I'm glad you're here.
To po prostu taka zazdrość, ale w stu procentach pejoratywna, z wrogim nastawieniem do kogoś, komu się czegoś zazdrości, bo wiecie, ja na przykład zazdroszczę Nitromanowi talentu kulinarnego i też chciałbym umieć tak utuszyć bigos choroszczański, tudzież po bombasku, ale nie jest mi z tym źle i każdego dnia staram się być lepszym tuszycielem, czerpiąc z niego inspirację bez uczucia zawiści wobec jego umiejętności czy wrogiego nastawienia wobec jego osoby. Odleżynowy męczennik przejawia niezdrową zazdrość wobec swego ukochanego przyjaciela, gdy mu się powodzi na przeróżnym podłożu i taką ogólną, pospolitą wobec ludzi również. Łakomstwo, obżarstwo, czy też nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. Jeden z siedmiu grzechów głównych w chrześcijaństwie, polegający na pochłanianiu większej ilości pokarmów i napoju niż osoba potrzebuje do swego życia. Oj tak, nic dodać, nic ująć, wystarczy spojrzeć na tego potężnego warimanina w swoim szczycie formy bębeńskiej. Doskonałe proporcje, kształty kuliste, magazynujące setki tysięcy kalorii, że gdyby go przetopić na smalec, to całe Wilkowo miałoby co jeść latami. Aktualnie jest w wadze lekkiej, bo tylko sto dwadzieścia kilogramów. Gniew, reakcja emocjonalna na niepowodzenie lub wzburzenie emocjonalne, czasami z nastawieniem agresywnym, będące reakcją na działanie interpretowane jako skierowana negatywnie akcja zaczepna. Podobnie jak inne emocje, gniew specyficznie zabarwia obraz postrzeganej rzeczywistości. No i tutaj trzeba przyznać, że gniew czasem może się przydać i prowadzić ku dobremu, natomiast przesadny gniew, brak kontroli, atakowanie i złość na wszystko dookoła, furia mleczna, jaką można zaobserwować u jego, to typowe grzesznictwo. Diabeł grogaty już szykuje wygodny barłóg dla takiego wariata furiata. Lenistwo. Stan ducha powodujący zaniechanie jakiegoś wymaganego działania lub działań i powodujący przedłużenie czasu wypoczynku pasywnego ponad uznane w danej chwili i dziedzinie normy.
Lenistwo w filozofii, pogoda ducha, uspokojenie duszy i myśli. Wielu starożytnych filozofów uznawało tenże stan podobny do ataraksji za szczęście i cel życia. No, jak to w filozofii w sumie można interpretować wszelkie zjawiska w różny sposób, natomiast w tym przypadku lenistwo ma tylko i wyłącznie wydźwięk negatywny, z którego wynika wiele niemiłych sytuacji, przewlekle się powtarzających. Właściwie lenistwo to styl jego życia, o czym świadczy ponad ćwierć wieku na bezrobociu, czy niezdejmowanie kamizelki bio przed snem. To widzicie, Boży człowiek klasyfikację chrześcijańską grzechów zaliczył na sto procent, a diabeł grogaty, okrutny, piekielny patrzy z boku lub z góry i nie dowierza. Na koniec jeszcze chciałbym wam polecić wspaniały film pod tytułem siedem spod ręki Davida Finchera. Dla fanów thrillerów coś pięknego, choć pewnie większość kojarzy, bo to klasyk jakby nie było. Fabuła nawiązuje właśnie do siedmiu grzechów głównych i ten film to jest pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy w związku z tą kwestią.
Baranku Boży, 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 który, który gładzisz grzechy, grzechy, grzechy świata, świata, świata. Zmiłuj się nad Krzysztofem i ułym nade mną, przepraszam za moje, moje ogółem, ogółem, ogółem grzechy, grzechy, grzechy. I dopomóż mi, pomóż mi, jakoś to wszystko, wszystko przetrwać. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Amen, amen, amen.
Dobra, dziękuję.
Tutaj kończy się film, a zaczyna jakby podcast, bo to długi nie film będzie, więc nie sądzę, by chciało się to komuś oglądać i w drodze wyjątku oszczędzę sobie roboty, a wam uwagi poświęconej na materiał i słuchając tego możecie zająć się czymkolwiek tylko chcecie, bez skupiania się na obrazie wideo. Dobra, pierwsze co mi przychodzi do głowy to na pewno donosicielstwo. On z tego słynie i jest to być może jego najgorsza cecha, która wiele o nim mówi jako o wcieleniu szkodnika, ale nie będę się rozwodził, bo robiłem o tym osobny film niedawno. Na pewno fałszywość, już pomijając jego mitomanię, która to już stała się chorobą psychiczną, to on jest niesamowicie zakłamanym człowiekiem, który wymyśla bzdury jak mało który przy pierwszej lepszej okazji na jakikolwiek temat. Zespół Delbrucka kieruje go w życiowych wyborach, niczym ansorowy trunek Szczudlaksa, jest w pewien sposób uzależniony od kłamania. Nauczył i przyzwyczaił się do przeinaczania rzeczywistości na swoją korzyść, bez precedensu publicznie brnie w matactwa i mitomanię, jest nie do zatrzymania. No, książkowy przykład nie tylko chorej osoby na zespół Delbrucka, ale osoby po prostu fałszywej, zakłamanej, zawistnej, niegodnej, niesprawiedliwej, która Przejawia negatywny szereg cech na tle zakłamania właśnie. Odleżyna spod Kętrzyna to prawdę mówi, tylko jak się pomyli, jego mitomania to tak wysoki level, że jest w tym lepszy niż nitroman w grę w ping-ponga. No nieziemski krętacz, matacz, wiarołomca, faryzeusz, lewirant, szarlatan, bazyliszek, obłudnik. Nie będę już dłużej tego tematu kontynuował, bo o tym już się kiedyś wypowiadałem w filmie o mitomanii mlecznej. Egoizm. Jest egoistą bez szacunku do innych osób o cechach socjopatycznych, nieomylny pępek świata, nietolerancyjny w kwestii odmiennych poglądów, trudno mu pójść na kompromis, cyniczny z niego osobnik, ma w naturze lekceważenie ogólno przyjętych norm, bo przecież on wie lepiej, jest zacofanym, zarozumiałym, ogromnym ignorantem, zadufanym w sobie prostackim chamem. Plecie bzdury na wszelkie tematy, nie dopuszczając myśli, że może się mylić, jest opryskliwy i zrzędliwy. Naprawdę podziwiam, że ktoś jest w stanie regularnie z nim wytrzymywać konwersację, bo cierpliwość trzeba mieć, jak to się mówi, anielską, gdy się z nim przebywa i ciekawe, czy jakiś ślad w psychice może zostawić u niektórych osób przebywanie z nim na dłuższą metę, wykluczając z tej kwestii Wojciecha oczywiście. W ogóle to jeden z lepszych widoków oglądając filmy z udziałem warmińskiego grzesznika to mowa ciała, gęby głównie, gdy zostaje przyłapany na kłamstwie lub szerzeniu bzdur i wprawia się w zakłopotanie. Charakterystycznie mruży jakby chwilowo oczy, odwraca głowę, przeciera nos, zmienia temat lub drąży chwilowo obecny, ale mówiąc, że to i tamto u niego wtedy to i to, a tamto nie. Okej, dalej to rozrzutność. On nie potrafi oszczędzać i większość pieniędzy, które otrzymuje, przejada po prostu. W każdym razie tak mi się wydaje, być może coś oszczędza, ale nie ma w tej kwestii podjazdu do swojego ukochanego przyjaciela. Lub też kupuje dużo zbędnych produktów, które no po prostu się marnują. Wojciech niejednokrotnie wspominał, że trzeba po trochu kupować, żeby świeże było wszystko i się nie marnowało. Choć jak wiemy, lubi czasem rzucić jedzeniem w przypływie gniewu, więc no każdy ma swoją metodę na marnotrawienie żywności. Kolejna kwestia wywołująca odrazę nawet przez monitor to higiena, a właściwie jej brak, smród, który generuje, narażając na biologiczne utrapienie wszystkich wokół, a najbardziej swojego współlokatora i odwiedzających. W sumie przyszło mi ostatnio do głowy nagrać film poświęcony właśnie higienie na szkolnej, więc jak coś, to wiecie co robić. On poniekąd jest znany właśnie z bycia taką fleją, co pokazuje, jak ogromną uwagę przykłada do niemycia się, ewidentnie no nie lubi marnować mydła. Dobra, następna cecha to takie ohydne cwaniactwo, podstępność i konfabulacje. Węszy wszędzie spisek, oskarża wszystkich o wszystko, chore imaginacje podstępnej imitacji homo sapiens.
Następnie łatwowierność. Jest bardzo łatwowierny, łyka jak młody pelikan. Wszystko to, co przeczyta w listach czy usłyszy przez telefon, bardzo łatwo go zmanipulować, czyli załatwić de facto jego własną bronią, o dziwo. Przez to, że jest tak łatwowierny, lubi oskarżać bliskie mu osoby o coś, czego nie zrobiły, wprawiając je w kłopoty czy po prostu grając na nerwach. Byle obiecanka, cacanka ze strony bliskich osób i niedotrzymanie słowa potrafi w nim wzbudzić płacz, długofalowy żal ciągnący się latami niekiedy. No jak dziecko i to takie okrutne. Infantylność z kolei to kolejna cecha niezbyt przyjemna, choć zdecydowanie nie najgorsza z całego zestawienia, bo dzięki jego dziecięcym cechom wiele zabawnych sytuacji powstaje, no ale jednak niemal sześćdziesięcioletni facet z zachowaniem gówniarza potrafi czasem wprawić w konsternację, żenadę, politowanie. Jest to generalnie cecha negatywna, ale w moim odczuciu, patrząc z perspektywy widza, nie jest to zła cecha w jego przypadku, bo buduje to poniekąd surrealistyczną postać, więc no jest ciekawie, czyli tak pół na pół z tą infantylnością. Małostkowość. Często przywiązuje uwagę do jakichś absurdalnych, błahych spraw, bagatelizując to, co jest istotne, sprawiając, wprawiając kogoś w zakłopotanie lub irytację. Wracając do gniewu, złości, to nie potrafi panować nad emocjami, niszczy zabawy i jest też agresywny, werbalnie jak i fizycznie. Szuka problemu w każdym, kto w najmniejszym stopniu mu się nie spodoba, grozi, straszy i nawet inicjuje atak w młodzież i tak dalej. I tu taki tip do osób, które mają z nim na co dzień styczność, to najważniejsze w kontakcie z nim jest bycie dominatorem, nieprzesadne kąsanie go słownie, w żartobliwym kontekście również, a gdy się trochę rozpędzi i rozjuszy, to trzeba go bardzo szybko sprowadzić na ziemię, podnosząc głos lub nawet szantażując <laughs> emocjonalnie, jak major to czyni. On bardzo lubi mieć władzę i wszystkich pod sobą. Jest despotyczny, ale to osoba zazwyczaj zależna od tych, których zna dobrze i z nim trzeba krótko. To jest wydyganiec tak naprawdę, pozorant stwarzający złudzenie władczego tyrana, natomiast w głębi to tchórz i mamej. Gdy zobaczy, że ktoś, kto jest mu potrzebny, się stawia dla jego, to szybko mięknie, natomiast no wiadomo, z umiarem wszystko i wyczuciem. Może się nawet chwilowo obrażać, ale tak długofalowo same pozytywy z tego płyną. Na ogół jest potężny, jak w ostatnim filmie wspominałem, ale w środowisku szkolnej, wśród jego, w cudzysłowie, osób, na wiele może sobie pozwolić, z zewnątrz zaś to każdy może mu pokazać, gdzie jego miejsce. Mówię tak, bo marzy mi się, aby w końcu jakaś świeża krew tam wpłynęła, jako ten niesławny redaktor, nawet na pół etatu, a wiem, że jest wielu chętnych na takie stanowisko, tylko problemem głównym jest zdobycie zaufania w gospodarzu domku drewnianego i znalezienie sposobu na niezależną współpracę z aktorami mimo kolektywy, która trwa wokół szkolnej już dość długo, czy całkowite jej unicestwienie, jak ostatnio mogliśmy zaobserwować, właściwie to nieudolną, choć całkiem zacną próbę tego, jednak zaczętą od odleżyny strony. Przez chwilę chociaż coś się działo, było ciekawie. Olgierd generalnie dużo rozrywki potrafi dostarczyć, natomiast atak na władzę szkolniaków zakończony fiaskiem i było to do przewidzenia. Na Belweder jest rzucone takie no, zaklęcie defensywne i myślę, że niemożliwym wręcz jest przerwanie tego bafa, tego błoga, jak to młodzież niebandycka mówi, bezpośrednio się z nim mierząc w miejscu tego działania. A dobra już, bo zbaczam z tematu. Okej, Odleżynowicz jest ogromnym hipokrytą i teraz szybka definicja. Hipokryzja. Fałszywość, dwulicowość, obłuda, zachowanie lub sposób myślenia i działania charakteryzujący się niespójnością stosowanych zasad moralnych, udawanie serdeczności, szlachetności, religijności, zazwyczaj po to, aby wprowadzić kogoś w błąd co do swoich rzeczywistych intencji i czerpać z tego własne korzyści. No, brzmi znajomo, nic dodać, nic ująć, choć przeważnie hipokryta kojarzy się z kimś, kto zarzuca komuś na przykład jakiś haniebny czyn, a sam to robi i podobno wszyscy w jakimś tam stopniu jesteśmy hipokrytami. Natomiast gdy ktoś oficjalnie już zarzuca paskudne rzeczy komuś, które sam robi, no to wiecie. Na pierwszy, lepszy przykład to on nieustannie zarzuca wszystkim wokół, że się nad nim znęcają, dokuczają, nie widząc swoich błędów, jak on nęka wszystkich, na których bezpodstawnie pisze donosy, zarzuca komuś bycie szatanem, <laughs> podczas gdy on do kościoła nie chodzi. Zarzuca bycie nierobem, podczas gdy ćwierć wieku bezrobocia minęło. Zarzuca bycie wariatem, podczas gdy... no wiadomo co. Czy też jakieś tam personalne zarzuty skierowane do konkretnej osoby, albo na przykład zarzuca komuś niedbalstwo psa, podczas gdy sam doprowadził własnego do takiego stopnia, że mu go odebrano. No i brak empatii wobec zwierząt to właściwie kolejna wada, choć zarzeka się, że uwielbia trzodę chlewną czy konie, na których widok łzy w oczach dla jego. Jak wiadomo, to genialny aktor teatralny, więc taki płacz ma na celu ukazanie go jako dobrodusznego pana z zamiłowaniem do zwierząt, ale niekoniecznie zawsze musi być to udawany płacz w tym przypadku, bo same konie na przykład kojarzą mu się z najlepszymi czasami, czyli dzieciństwem, co wzmaga w nim wspomnienia, nostalgię, doprowadzając do łez.
które to właśnie są skutkiem tęsknoty za beztroskimi czasami, bo jak wiemy wspomina Wilkowo z sentymentem, a łzy to nierzadko nogawką uciechną aż aż. I ten nagły płacz mieszany na przemian z euforią, w sumie no ciekawe zjawisko, być może zasługujące na oddzielny film, jak to się mówi. A teraz wam przeczytam definicję psa ogrodnika. Związek frazeologiczny będący określeniem pejoratywnym. Psem ogrodnika jest nazywany ten, kto uniemożliwia lub utrudnia innym osobom dostęp do jakichś pożądanych przez nie dóbr, pomimo lub dlatego, że sam nie może tych dóbr zdobyć lub czerpać z nich pożytku. No, znany motyw, idealnie pasuje do tej istoty. Ogólna taka zawiść ohydna. Można to było zaobserwować na lajcie Nitromana chyba tym urodzinowym w ubiegłym miesiącu, gdy to Mleczny popadał w furię tylko dlatego, że wszyscy wokół dobrze się bawili z okazji nie jego urodzin. Groził wezwaniem policji. Hmm, przeszkadzały mu jakieś błahostki typu śmiech, piosenki, aż w końcu pod groźbą opuszczenia Belwederu przez gości zmiękł i zapadł w sen knurski. Do tego odmówił zaśpiewania sto lat, wymyślając jakąś <laughs> denną wymówkę. Nie pamiętam dokładnie, ale coś mi świta, że powiedział coś w stylu, że to na pogrzebach się tak śpiewa. No pokazuje to, jakim jest odpadem ludzkim. A jakim ludzkim zresztą? Zwykłym, biodegradowalnym odpadem. Okej. Jest, jak wiadomo, pazerny pod różnym względem, czy to złocisze, jedzenie, wszelkie jakieś benefity mu się należą, a inni to złodzieje. On na wszystko zasługuje już. Zawsze próbuje się prostacko targować przy pierwszej lepszej okazji lub na siłę prosi o jakieś gratisy. Rozwaliło mnie ostatnio, jak odpowiadał na pytanie na jakimś kiermaszu w darmowym konkursie, gdzie nie odpowiedział prawidłowo na proste pytanie dotyczące chyba pozycji, w jakiej się siedzi na niewielkich łodziach typu ponton, kanadyjka czy kajak. Rozumiem, że można się pomylić czy po prostu nie wiedzieć, ale on nie odpowiedział prawidłowo, mając jedną szansę, więc nie wygrał. Oczywiście potężna odleżyna musiała mieć drugą szansę, znając już odpowiedź dzięki wspaniałemu redaktorowi, oczytany zielony wyznawca tezy, że stare diesle są bardziej ekologiczne od Tesli, był obok na straży i chyba myślał, że grochówka jest do wygrania. No ja nie wiem, czy się śmiać, czy co, widząc taką akcję, bo z jednej strony oczywiście chcemy się śmiać, bo dystans i przyzwyczajenie do absurdu przede wszystkim, ale poczucie <laughs> żenady i taka wewnętrzna irytacja jednak może mieć miejsce, widząc takie sytuacje okrutne. Albo też przypomina mi się sytuacja, gdy z czarnym redaktorem był na mieście, zaczepił go prawdopodobnie bezdomny, prosząc o jakieś drobne, a ten zażądał od niego dmuchnięcia w alkomat, po czym <laughs> gdy się okazało, że ów delikwent jest trzeźwy, to powiedział, że jednak nie ma drobnych. <laughs> No kwintesencja od Leżynowicza, złoto.
Zdrówko. Bardzo dobre. Raz. W ogóle to za sto złotych odleżynowy łapczywiec jest w stanie zmienić zdanie w najważniejszych kwestiach życiowych, a to jedynie kwota, którą żąda za wspólne zdjęcie. Więc, no, sami widzicie. To jest taki typowy wyzyskiwacz. Wszystkim by dyrygował i ma tupet, nie napasieniec jeden. Szczudlaks oczywiście, jego ukochany przyjaciel, też przejawia takie cechy negatywne jak pazerność, chciwość, natomiast no na nieporównywalnie mniejszym poziomie niż on i co ciekawe potrafi zaskoczyć nierzadko jakąś szczodrością czy spontanicznym podarunkiem. No ale dresiwa marki Adidas w paczce to nie podaruje, oj nie. W takim przypadku uruchamia się w nim taki pazerny grzesznik. Okej, gra na uczuciach, bardzo sprytnie manipuluje po linii najmniejszego oporu, robiąc z siebie ofiarę, płaczem, zawołanie i tym podobne. Wzbudza to w większości niepohamowany śmiech, aniżeli żal, współczucie. Takie cwaniactwo i brak zahamowań w zachowaniach społecznych uważanych za powszechnie niegodziwe to u niego norma. Czasem ma się wrażenie, że ten człowiek nie ma wstydu, gdy bez pardonu wbija do jakiejś placówki czy jakichś imprez, jak do siebie, no rozdając karty. Znaczy w jego mniemaniu rozdając karty oczywiście, bo to tylko złudne wrażenie władczego kandydata na kandydata, czy tam prokuratora starosielskiego. No arogancja, bezczelność, chamstwo to u niego codzienność, brak hamulców i traktowanie z góry innych osób nieznajomych. Jak mówiłem jakiś czas temu, że ta jego pewność siebie sama w sobie może być poniekąd zaletą, to w otoczeniu jego chamskich zachowań tworzy się naprawdę okropna osobowość. Złodziejstwo, no to wiadomo nie od dziś, że lepkie rączki dla jego. Potrafił zepsuć na przykład przyjęcie w urzędzie, pakując do torby wszystkie ciastka, które były poczęstunkiem dla wszystkich, mimo iż nawet nie był w stanie przejeść tego, co ukradł. A może mógł, chyba nie doceniam jego możliwości bębeńskich. Grzebanie po czyichś kieszeniach, wynoszenie fantów ze szpitala, przeszukiwanie cudzych samochodów, skrytek to tylko jedne z wielu zachowań tego typu. Na pewno kilku kwestii nie poruszyłem, ale taki ogólny zarys najważniejszych wad, cech negatywnych chyba udało mi się przedstawić. Część też omawiałem w starych filmach, więc nie ma sensu się powtarzać. No i co? Dziękuję za wypowiedź.
Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj je- jedno oko. A major mówi do okulisty,
Zamknąć mordę! Już!
do widzenia.